Dobra. Pierwszy poziom. A to jakieś są te bąble. Tutaj ten. Aha, ty to opada. Kurde, ej, czekaj, to jest takie proste. Trzeba trafić w to. Na szybkiego takie te ruchy trzeba mieć. I trafić. <laughs> Najważniejsze. No, no. Ale ten ruch jest taki. Nie wiem, myszka zacząłem czy co? No i cyk, kolejny poziom. A to są te klocki, to się, no, ruszają. Do dupy trochę. Muszę szybki ruch zrobić. Tu, tu. No to nie skoczę do góry, o kurde. Dobra. I teraz tego na tamten i na ten biały. Tylko traf. No dawaj. Nie, jest, już to mamy. Teraz to obróć. Dobra. Dobra. A więc tak, klocków jest sporo. Jak tutaj to zbudować? Musimy zrobić mostek. A to jest fajne, że tak się wszystko rozwala tutaj. Dobra. Yy. Czy to mi starczy tutaj? O, takie coś zrobimy. No i spoko. A, no właśnie, tylko jeszcze trzeba to w drugim kierunku potem. Możesz tutaj na dwa? Możesz, dobra. W dół już jest sprawniejszy chłopak. A, tutaj już nie możesz, dobra. Jednak odwołuję te słowa. No i teraz to zdejmiemy, bo te klocki mi się to nie przydadzą, te. Tak mi się coś wydaje. Tak. Tutaj obróć do góry to. Zajebiście. Hopsaj, hopsaj. Tych nie użyłem, bo one są tu gładkie i to, to tak w sumie trochę useless to jest do życia. Tak w razie co już mówię. Kolejny poziom wykonany. Co mam tutaj wykonać?
O cholipka. Ja tylko klocka dotknąłem. <laughs> Okej. Czyli to mogę użyć do tego tu. No użyj się. Tutaj. To tu. No. I spoko. To idziemy już tutaj. Pyk, pyk. Skakuj na to. I na tego... Na tego nie? Chyba dosięgnie to. Kamereczka, proszę się obrócić. O. No i zajebiście. E, łatwe te poziomy jeszcze są. Pyk. Ach. Ale mozolno skacze, mozolnie, mozolnie. Witam na moim bajorze. I o człowieku. Czekaj, to jest podwójne, tak? To się nie utopi. Ale pode mną pewnie już tak. No właśnie. Jak ja mam to zrobić? Jak ja to zrobić mam? Dobra, ten tu. Jakieś takie schodki najlepiej. Tak. To i tak to potem się jeszcze opadnie. Nie wiem o ile klocków dokładniej. No dobra, chyba starczy tyle. Próbujemy. O, cholipka. Ty, sporo opadło. Dawaj mały, skoczysz, skoczysz. No i pięknie. Suwaj dupę. No i co ty robisz, człowieku? Okej. Czy jesteś tu? A ja tu. Co ja mam uczynić? A tu jest coś, o. To jest... Tak? Nie, nie, bez sensu.
A nie ma tu innego klocka. Nie ma. Ty. No wskacz na tego. Na tego. No tutaj nie wskoczy raczej. A nie, patrz, go wskoczył. Czy to jest cięższe? Teraz jak tutaj dołożymy. O. Chłop nam pomógł. Kwestia teraz gdzie mam iść. Przy jak... A nie, cofnąć się trzeba teraz tutaj do tego. Tu. Tu się zbudować. Żeby wejść na tego. No kładź się. Tak. Skakuj. Za daleko. I teraz te klocki tutaj te gówno warte, brzydkie. Dociążamy. Jeszcze ci mało. No i kozacko. Skakuj. Elegancko. Chałupa. O to gnój, ty klocka nam zabrał. A, drzwi. Okej. Tu jest pusto, pusto, czyli tylko z tych. No to tutaj tak ładnie trzeba ułożyć. Tak, tak. Budujemy znowu chyba jakiś zamek. Coś czuję. Ty. Co jest? Aha. Ty no chłopa ukradli. Dobrze to jakoś wyglądało. No trudno tam, jego nie ma, nie ma. Ja to i dokończyć muszę. O, man. Gdzie ty jesteś?
Nie no, to, to jest piękne tu. Jak wszystko się rusza. Dobra. Dzisiaj dokończymy tą płytkę, tak? Koniec. Ha, jeszcze jedną. No dobra. To starczyło już? Faktycznie, dostałem nowe klocki. Dobra, czyli ja muszę to położyć teraz tu. No, co ty robisz? Znowu mi tu odjeżdża. No, ale zamek tak już ładny. I znowu muszę układać te klocki pewnie. No i tak. Kolejna układanka. Żeby zamek dokończyć. Pyk. Ten, ten, ten. Jeszcze jedna.